Cześć ciekawscy! Przygody Kubusia Puchatka zna niemal każdy dorosły i dziecko. Miś o bardzo małym rozumku powstał jako główny bohater powieści Alana Aleksandra Milne'a, a także stał się kultową postacią w świecie bajek dzięki animacjom Walta Disneya. Niewiele osób jednak zdaje sobie sprawę, że wielbiciel miodu ze stumilowego lasu był inspirowany prawdziwą niedźwiedzicą, którą syn Milne'a, Christopher Robin, często odwiedzał w londyńskim zoo. Mały chłopiec stał się też pierwowzorem dla postaci Krzysia, czyli opiekuna Kubusia, ale wbrew pozorom wcale to nie oznaczało, że miał piękne i radosne dzieciństwo. Książka o przygodach misia i jego przyjaciół dosłownie zrujnowała mu życie. Jak to możliwe? Dlaczego losy prawdziwego Krzysia były tak smutne? Co wiemy o historii niedźwiedzia, który zainspirował słynne opowiadania dla dzieci? Już za chwilę dowiecie się tego i wiele więcej o mrocznej stronie bajki, którą pokochały miliony, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji, kliknięciu powiadomień i łapce w górę pod tym odcinkiem. Prawdziwy miś nie nosił imienia Kubuś, nigdy nie mieszkał w stumilowym lesie, nie jadł miodu, a nawet nie był płci męskiej. Inspiracją dla najsłynniejszej postaci stworzonej przez A A Milne'a była bowiem niedźwiedzica, która zanim wzbudziła zainteresowanie pisarza, podbiła serce pewnego żołnierza. Był nim porucznik Harry Colburn, który podczas podróży do bazy wojskowej na jednym z peronów kupił za dwadzieścia dolarów małego czarnego niedźwiadka. Od sprzedawcy dowiedział się, że zwierzak stracił mamę, a traper, który ją ustrzelił, nie miał sumienia, by odebrać życie też maluchowi. Trzeba mu było jednak znaleźć nowego opiekuna, dlatego trafił do sprzedaży, a następnie w ręce Colburna. Między misiem a człowiekiem szybko zrodziła się mocna więź. Żołnierz dał swojemu pupilowi dziewczęce imię Winnie i nie było żadnych przeszkód, by trzymał go blisko siebie w trakcie treningów wojskowych w bazie Valcartier. Zwierzak stał się nieodłącznym towarzyszem Harry'ego. Nauczył się kilku sztuczek, spał pod łóżkiem swojego właściciela i chodził za nim niczym szczeniak. Zresztą był maskotką całego pułku i żołnierze chętnie pozowali z nim do zdjęć. Niestety te szczęśliwe chwile się skończyły, gdy Colburn otrzymał wezwanie na front. Oczywistym było, że nie zabierze ze sobą pupila, dlatego niedźwiedź trafił do londyńskiego zoo, gdzie właśnie otwarto nowy wybieg dla zwierzaków tego gatunku. Jednak przed rozstaniem żołnierz obiecał Winnie, że gdy tylko wojna się skończy, zabierze ją ze sobą do Kanady, gdzie będą wspólnie mieszkać już na zawsze. Po wyjeździe, ilekroć udawało mu się dostać przepustkę, przyjeżdżał do swojego zwierzaka, by zobaczyć, jak się miewa, a ten najwyraźniej bardzo polubił swój nowy dom. W zoo nie sprawiał żadnych problemów, był niezwykle spokojny, a jego łagodne usposobienie spowodowało, że nawet dzieci były wpuszczane do jego klatki, by mogły pobawić się z niedźwiedziem i pojeździć na jego grzbiecie. Gdy nadszedł kres wojny, Winnie jednak już nigdy nie trafiła pod opiekę swojego właściciela. Porucznik Colburn uznał, że miś nie należy już do niego, ale do mieszkańców Londynu, dlatego zostawił go pod opieką zoo, a sam powrócił do rodzinnego Winnipeg. Niedźwiadkowi jednak nigdy nie doskwierała samotność. Dzieci często go odwiedzały, a jednym z gości stał się mały chłopiec o imieniu Christopher Robin Milne. Maluch był synem pisarza Alana Aleksandra Milne'a i często błagał swojego ojca, by ten pozwolił mu jak najczęściej przychodzić do zoo, by uścisnąć przytulnego, czarnego niedźwiedzia.
Christopher miał taką obsesję na jego punkcie, że takim samym imieniem nazwał też swojego ulubionego pluszowego misia. W jego pokoju było też mnóstwo innych maskotek, w tym prosiaczek, osiołek kłapouchy, tygrysek czy kangur, które z czasem posłużyły jako inspiracja do stworzenia jednych z najsłynniejszych książek dla dzieci w historii. A A Milne, patrząc jak syn bawi się z zabawkami i biega do zoo, by zobaczyć swojego ulubionego niedźwiedzia, stworzył fikcyjną postać nazwaną Winnie the Pooh, czyli Kubuś Puchatek, którą czytelnicy poznali po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku w tomiku poezji pod tytułem Kiedy byliśmy bardzo młodzi. Publikacja cieszyła się tak ogromną popularnością, że sprzedano ponad pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy i dwa lata później miś powrócił, tym razem jako bohater zbioru opowiadań zatytułowanych po prostu Kubuś Puchatek. Był to kolejny hit A A Milne'a, który z czasem stworzył jeszcze kontynuację książki i nazwał ją Chatka Puchatka. Mimo ogromnego sukcesu w domu Milnów nie działo się jednak dobrze. Pisarz zmagał się ze wspomnieniami z wojny, podczas której służył na froncie, a okrucieństwo, jakiego w tamtym czasie był świadkiem, zaskutkowało zespołem stresu pourazowego i poważną depresją. Mężczyzna poświęcił się pisaniu bajek dla dzieci, by zapomnieć o tym wszystkim, co przeżył, i dla przykładu sielankowa sceneria książkowego Stumilowego Lasu była dla niego odskocznią od okropności, jakie widział na polu bitwy. Na tym jednak ucierpiała cała jego rodzina, a szczególnie mały Christopher, któremu ojciec nie poświęcał wiele uwagi. Co prawda chłopiec stał się pierwowzorem dla książkowej postaci Krzysia, ale przez tę inspirację Milne właściwie przestał patrzeć na syna jako na żywego chłopca, bo w jego oczach wciąż był radosnym Krzysiem z opowiadań. Christopher przeżywał ciężkie chwile nie tylko z tego powodu. Stał się również marionetką w rękach ojca i był wykorzystywany w kampanii reklamowej do promowania opowiadań o Kubusiu Puchatku. Zatem występował publicznie, pisał do fanów, miał sesje zdjęciowe z niedźwiedziem w londyńskim zoo, a nawet nagrał płytę, na której czytał książki ojca. Choć w oficjalnych wywiadach mówił, że była to ekscytująca przygoda, gdy gasły lampy flesze, wracał do domu, by samotnie przesiadywać w pokoju. Najgorsze miało jednak dopiero nadejść wraz z wyjazdem do szkoły z internatem. Był tam dosłownie prześladowany za to, że jest chłopcem z książek, a dzieci śmiały się z niego i wytykały palcami. Christopher znienawidził opowiadania ojca i nie chciał znać misia, którego kiedyś tak bardzo kochał. Jednocześnie nie przyznawał się do tego nikomu, a o swoich smutnych doświadczeniach opowiedział dopiero jako dorosły mężczyzna. W swojej autobiografii zatytułowanej The Enchanted Places wyznał, że im był starszy, tym bardziej nie znosił postaci Kubusia Puchatka i Krzysia. Nie wiedział, czy jego ojciec był tego świadomy, ale za to po wydaniu słynnych opowiadań poczuł, że rodzic stworzył swojego wymarzonego syna w książkach zamiast w prawdziwym życiu. Christopher po ukończeniu studiów stał się bardzo niezależny. Z rodzicami widywał się rzadko, prowadził samotne życie i również poświęcił się pisaniu. Jego książki jednak nigdy nie były takimi hitami jak opowiadania ojca, dlatego by zarobić dodatkowe pieniądze, założył własną księgarnię. Przez cały czas na swojej drodze spotykał jednak fanów Puchatka i nie było dnia, by nie usłyszał jakiegoś komentarza do książek o misiu. W końcu udało mu się także poznać kobietę, z którą chciałby dzielić życie, a ponieważ była to jego kuzynka, doszło do konfliktu z matką, która nie potrafiła takiej decyzji zaakceptować. Smutnych wydarzeń w życiu Christophera było jeszcze więcej, gdyż po ślubie na świat przyszło jego niepełnosprawne dziecko i aby mieć pieniądze na leczenie, musiał się zwrócić o pomoc do rodziców, mimo panujących między nimi oziębłych stosunków.
Gdy kilka lat później jego ojciec i matka odeszli z tego świata, choć stał się jednym z dziedziców ich majątku, to właściwie do końca swoich dni żył w cieniu Kubusia Puchatka. Natomiast postać misia na zawsze zapisała się w historii. Wytwórnia Disneya w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku wykupiła prawa do zekranizowania opowiadań, a to skutkowało serią bajek o Kubusiu i jego przygodach ze Stumilowego Lasu. Bodajże najsłynniejszą animacją były przygody Kubusia Puchatka z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego, gdzie sympatyczny miś po raz pierwszy na ekranie zjadł swoje małe co nieco. Później powracał w kolejnych bajkach i filmach, a ostatni z nich pojawił się w kinach w dwa tysiące osiemnastym roku i była to produkcja zatytułowana Krzysiu, gdzie jesteś? Natomiast w Nowym Jorku w bibliotece publicznej można też zobaczyć oryginalne zabawki, jakimi bawił się mały Christopher Robin, w tym oczywiście jego misia, pluszowego prosiaczka czy tygryska. Również czarny niedźwiedź z londyńskiego zoo, kiedyś tak chętnie odwiedzany przez syna Milne'a, został upamiętniony poprzez pomnik. Dzięki temu wszystkiemu Kubuś Puchatek wciąż podbija serca dorosłych i dzieci, ale tak jak już teraz wiecie, za kolorową bajką kryła się niezbyt radosna, prawdziwa historia. I na tym kończymy naszą opowieść o kulisach powstawania książek o Kubusiu Puchatku. Czy miś jest też dla Was jedną z ukochanych postaci z dzieciństwa? Co bardziej Wam się podobało, książki czy bajki o nim? Czy wiedzieliście, że opowieść o stumilowym lesie prawdopodobnie nigdy nie powstałaby, gdyby nie mały chłopiec, jego maskotki i prawdziwy niedźwiedź zoo w Anglii? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, co myślicie o tej historii, ale także nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subie, jak i o tym, że wracamy z kolejnym odcinkiem z Efektem Wow już jutro o osiemnastej. Do usłyszenia, cześć!